Dzień dobry, cześć. Dziś chciałbym Wam opowiedzieć o moich wrażeniach z testu radaru Garmina Varia RTL 515. To małe, sprytne urządzenie jeździło ze mną, jeździ w zasadzie cały czas od mniej więcej 2 tygodni. I chcę Wam teraz opowiedzieć, czy warto wydać 900 zł na lampkę i radar. Zacznę może od oświetlenia. Łączy się bezprzewodowo z Garminem, wyświetla poziom naładowania. Dzisiaj jestem po 4-godzinnej jeździe. Varia była naładowana do pełna. W tej chwili mamy 4 z 5 kresek, czyli 4 godziny nie zużyły zbyt mocno jego baterii. Zakładamy, że jest bardzo mocna. Oświetlenie jest widoczne z daleka, zarówno w dzień, jak i w nocy. Ma wiele trybów pracy, można dostosować do potrzeb oświetlenia. Można też pozwolić Garminowi obsługiwać go w sposób automatyczny. Ja tak jeżdżę. Licznik automatycznie dobiera moc oraz rodzaj świecenia tej lampki, tego radaru do otoczenia, do natężenia światła. Dodatkowo można sterować z poziomu licznika trybami świecenia. Kiedy macie dotykowy ekran, tak jak w mojej 830, wtedy to działa naprawdę fajnie i można dotknięciem palca kontrolować, jak lampka świeci. Ale tak naprawdę nie jest to tylko lampka. Kosztuje to 900 zł, czyli dość dużo jak na lampkę. Podstawową funkcją tego urządzenia jest śledzenie obiektów poruszających się za nami z prędkością większą niż my, czyli krótko mówiąc radar. Pokazywałem Wam na poprzedniej mojej zajawce, w jaki sposób to działa, w jaki sposób jest wyświetlane na Garminie. Dziś chciałbym opowiedzieć o wrażeniach i o tym, czy ja bym chciał mieć takie urządzenie. Nie jestem gadżeciarzem i nie uważam, że muszę mieć wszystko, co jest nowe, natomiast niewątpliwie od paru lat bardzo dużą uwagę przywiązuję do bezpieczeństwa mnie samego na drodze, ale też nie mnie samego, bo innych kierowców również. To jest urządzenie, które to bezpieczeństwo poprawia. Dlatego chciałbym Wam zarekomendować je, bo uważam, że warto.
W mieście sens używania tego radaru jest umiarkowany. Uważam, że ciągłe komunikaty o zbliżających się autach są być może nawet lekko irytujące, ale tak naprawdę pełen potencjał to urządzenie pokazuje poza miastem. Od 3 dni jeżdżę po Jurze Krakowsko-Częstochowskiej. Ruch tu jest umiarkowany, nieduży i muszę przyznać, że bardzo spodobało mi się funkcjonowanie tego urządzenia, ponieważ zanim usłyszycie auto za wami, radar już sygnalizuje, że to auto się zbliża. Nie ochroni to was przed pijanym kierowcą, który wjedzie w was, nie widząc, nie kontrolując drogi przed sobą. <laughs> Nie ma się co oszukiwać, ale pozwoli wam w sposób bezpieczny i świadomy omijać dziury, skręcać na skrzyżowaniach w lewo, w prawo. Cały czas możecie kontrolować, czy jakieś auto nie jedzie za wami. Nie musicie odwracać głowy, a odwracanie głowy do tyłu jest to po pierwsze manewr, który często kończy się lekkim bujnięciem roweru. Po drugie, odrywacie wzrok od drogi przed wami, możecie natrafić na jakąś dziurę, nierówność, muldę, cokolwiek. A jadąc w grupie też na przykład nie zwrócicie uwagi, że kolarz przed wami lekko przyhamował lub puścił korby. Varia gwarantuje pełną kontrolę tego, co się dzieje za wami i tutaj to urządzenie nie ma sobie równych. Taka jest moja opinia. Czy warto? Warto. Bardzo polubiłem Varię. Choć cena nie jest niska, ale cena zdrowia chyba nie jest określona. Zdrowie jest cenniejsze od wszystkiego. Mankamenty. No w zasadzie mam tylko jeden mankament. Mocowanie. No brzydkie jak noc. Kolarze szosowi dbają o swoje rowery, dopieszczają je, montują dopasowane koszyczki, owijki, elementy, siodła, same całe siodła, kierownice, to wszystko musi dobrze wyglądać. No takie jest kolarstwo szosowe, czy się komuś to podoba, czy nie. Varia jest dość duża, rzeczywiście, nie da się ukryć, ale w miarę smukła. Samo urządzenie nie jest brzydkie, natomiast mocowanie jest jakimś wielkim, odstającym klocem na gumkę, którego ja nie rozumiem i wygląda to przepaskudnie. Jeżeli Garminie wypuścisz mocowanie zgrabne pod siodło, montowane do prętów siodła, to wygrasz. Póki co jest źle. Ale to tylko moja opinia. Może komuś się podoba.
Niemniej warto zadbać o swoje bezpieczeństwo i kupić sobie Varię RTL 515. A, nie wspomniałem. Śledzi do 6 obiektów naraz, zatem nie zaskoczy Was jeden samochód, który Was wyprzedzi i nie będzie sytuacji, że nie wiedzieliście, że za nim jest kolejny. 6 obiektów naraz. Poza miastem to w zasadzie więcej nie trzeba. A tak jak mówiłem, w mieście sens używania Varii jest umiarkowany. No ale lepiej mieć niż nie mieć. Polecam gorąco. Piszcie, dzwońcie do sklepu mybike.pl, możecie tam kupić takie urządzenie. Ja niedługo muszę je oddać i przyznam szczerze, że żalem się z nim rozstaję. Zobaczę, czy będzie mi go brakować. To będzie najlepszy test. Pozdrawiam, cześć.